Witam Cię, Darku, i zapraszam Państwa na wspaniały mecz.
No i zaczął nam się ten mecz. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Udane podanie. Wspaniała wrzutka. No i przejęcie dośrodkowania przez obronę. Semir Stilić. Brocchi. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Udanie. Cudownie dograł. Kapitalnie, z woleja. Mamy bramkę, proszę Państwa. Skuteczność godna pozazdroszczenia. Pierwszy strzał i od razu gol.
Znakomicie to wymyślił. Posłał piłkę w dolny róg bramki, praktycznie nie do obrony.
Podanie. Wymiana podań między dwójką graczy. Obrońca przejmuje dośrodkowanie. Długo prowadzi piłkę przy nodze. Znakomicie, w tempo. To może być bramka. Piłka w siatce. Nowak.
Mateusz Bartczak. Ma wolne pole, no zdecyduje się na centrę. Out. Za chwilę rozpoczną od rzutu. Ładna akcja. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Dobrze dograł. Przeciwnicy stracili piłkę. Dobry przechwyt na własnej połowie. Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Semir Stilić. Dobrze, wygrał to starcie. Dawid Nowak. Mateusz Bartczak. Bardzo dobre podanie. Brawo, ładnie podał. Doskonale zagrał. Czy to wykorzysta? No prosto w bramkarza, nie przemyślał tego uderzenia. I podaje głową do kolegi z drużyny. Pięknie dograł. Dośrodkowanie w pole. Strzał, ale tuż obok bramki.
Szkoda tej okazji.
Brocchi. No, dobra okazja będzie. Ładna akcja skrzydłem i szansa na dośrodkowanie. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Pięknie podał. Strzela! Uderzenie poza bramkę.
Źle uderzona piłka.
Ładne podanie. Mateusz Bartczak. Ależ piękne podanie. Czy to wykorzysta? No strzela! Ależ spudłował.
Źle przyjął piłkę i nieczysto strzelił.
Za chwilę wznowi grę bramkarz.
Brocchi. No i po akcji rywale przechwycili piłkę. Mateusz Bartczak. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Groźnie, w pole karne. Uderza! Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Dudka. Bogucki. Sędzia kończy pierwszą połowę dwa do zera. Zaczęli. Druga połowa rozpoczęta. Andrzej Niedzielan teraz. Mateusz Bartczak. Czy to wykorzysta? Strzał, ale prosto w rywala. Sędzia odgwizdał faul, no i jaka jest decyzja? Sędzia pokazał żółtą kartkę. W ostatniej chwili przejęli. Jest gol! Piękna bramka zdobyta przez obrońcę.
Ma chłopak talent, ale też pozwalają mu grać ofensywnie.
Pięknie wycelował, nie dał żadnych szans bramkarzowi.
Bunoza. Podał ją. Za moment wznowią wrzutem z autu. Zdążył w ostatniej chwili. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. Dostrzegł partnera. O, udało mu się ładnie podać. Mogło być niebezpiecznie, ale obrońcy byli tam, gdzie trzeba. Bogucki.
Bunoza. Doskonale. Z tego może być bramka. Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu. No nie tylko efektownie, ale i efektywnie. Szuart. Mateusz Bartczak. Podał do partnera. Świetna akcja w obronie. Bogucki. Semir Stilić. Świetnie zagrał. No i zgranie w pole karne. Obrońca przechwytuje dośrodkowanie. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Owszem, wybili, ale tylko na moment odetchnęli. Znowu rywale atakują. Mateusz Bartczak. Ładne podanie. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Dobry przechwyt, uniemożliwienie ataku rywalowi. Mateusz Bartczak. No takie zagrania często kończą się utratą piłki. Ładnie ubiegł przeciwników Garguła. Seria pięknych podań. Świetna obrona. Rzeczywiście dobre podanie. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Nie ma głupich strat. Celnie do partnera. Podaje z powrotem.
Semir Stilić. Garguła. Precyzyjne podanie. Ależ akcja! Dobra okazja! Ależ wspaniała bramka! No, wygląda na to, że dzięki pierwszej bramce zyskał pewność siebie, co pozwoliło mu strzelić kolejną.
Tym trafieniem całkowicie odebrali nadzieję rywalom.
Niedzielan. Kosanović. I to już koniec.